Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnej darmowej grze. Tym razem jest to Duels of Champions. No i jak widzicie, nie jest to gra, w którą będę, znaczy pewnie będę lamił, ale nie aż tak bardzo z tego względu, że mam dziesiąty level i to nie jest tak, że wrzucam wam tylko reflink, żeby był reflink. Po prostu grałem już w tą grę wcześniej, polecam. Jest moim zdaniem troszeczkę gorsza od Hearthstone'a, ale pod, ma niektóre aspekty też lepsze od Hearthstone'a. Nie wiem, jakie mam talie. Okej, takie mam talię. Powiedzmy, że talią przystani, tą starą sobie zagram. <clears throat> Naprawdę dawno tą talią grałem. Ale zobaczmy, zagrajmy sobie pojedynek. Miejmy, miejmy nadzieję, że wygrany. No i jeżeli chcecie zarejestrować się w tej darmowej grze, polecam, link na dole. No i gramy. Dobra, możemy sobie wymienić karty, jak to w grze karcianej zawsze jest. Co my tutaj mamy? Bardzo dobre czary, pamiętam, miałem w tej talii. Ogólnie ta talia składa się z niezłych, z niezłych czarów. Nie chcę tego. Aha, bo tutaj się nie wymienia pojedynczych kart, tylko całym. Wygląda to nieźle. Tak, nieźle to wygląda. Zostawiam to. Zaczynamy łucznik. Boom. Dodajemy sobie oczywiście to, czyli co to jest? Poziom mocy, żeby dodawać później lepszych sojuszników. Dobra, co on ma? Coś rzuci? Nic nie rzuci. Jego tura rzuci tutaj z... To ma cztery życia, dwa ataku, jeden kontra. Co my tu mamy? Ataki dystansowe, ochrona przed ataki, atakami dystansowymi. Pff, no na razie nie. Niech on tak zrobi, a tego przestawimy tu. I weźmiemy mm, jeszcze jeden w moc. I przechodzimy dalej. Mm, Nie będę tłumaczył gry, bo sam zapomniałem już sporo, tak? No, no naprawdę. Miałem na dysku ją, czyli to musiało być yy, w październiku, jak, nie, we, nie, kiedy to musiało być? We wrześniu chyba. Tak, koniec sierpnia, początek września, kiedy instalowałem tę grę. No on zaczyna całkiem nieźle. Jest to problem. Nawet nie mogę nic rzucić za bardzo. O, pff, hu, hu, hu. Nie chcę też dobrać karty, bo nie będę mógł tego zrobić tak. E, jestem w dupie, jakby nie patrzeć. No dobra, będę musiał pójść tak. Co my tu możemy zrobić w tej turze? Ok, nic nie możemy zrobić. Możemy przyblokować. E, skontruję za dwa, ale straci życie. Ok, tak musiałem to zrobić, bo i tak ten, ta postać zginie. Znaczy ta postać, ta karta zginie i tak od następnego ataku. Jestem w lekkiej pupie, ale to nie znaczy, że nie możemy tego wygrać. Co my tu mamy? Wow, już takie karty tutaj doszły do tej gry, że ja nie za bardzo ogarniam. Na pewno gdy przegram to spotkanie, zagram jeszcze jedno. Mm, dobra. W końcu możemy coś wystawić. Na pewno zwiększam moc teraz. Tylko pytanie, Niewrażliwość na odwet. Dobra, cztery życia. To ma sześć życia. Eee, co my tu mamy? Eee, kiedy krzyżowy strażnik nie posiada obrażeń, otrzymuje plus dwa oraz plus jeden. No dobra. Eee, zablokujmy tutaj. No i musimy zakończyć turę, nic więcej ciekawego nie zrobimy. Eee, teraz musimy szybko ładować w poziom magii, żeby przyblokować tutaj e, całość. No dobra, on będzie atakował pewnie. O, jeszcze ma tego rycerza na koniu. E, jak to jest słoneczny jeździec. Damn it. Jestem... Słabo będzie. Jak tam moje, moje elo? Moje elo czterysta siedemdziesiąt pięć. Na pewno lepsze niż w lolu. Znaczy słabsze niż w lolu. Lol, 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 słabsze niż w lolu. He, he, he. Dobra, co my tu mamy? Doszła nam karta. No i on powinien nas atakować. Jak najbardziej to zrobi. O, demet, demet. O, co my tu mamy? Okej. Chyba będziemy musieli tak to zrobić. No dobra. Słabo jest na razie, ale koleś widać, że no przynajmniej gra więcej niż ja. Jeszcze mam nick kamyczek K sześć, także słabo, słabo, ale to nie znaczy, że od początku nie można w tej grze dobrze grać. U. No dobra, zbufował sobie kartę, zaatakuje mnie raz i tym już nie zostanie odwetu żadnego. No dobra. Bo mnie wejdzie dwa damage'a. Okej, i tam tam upadnie na szczęście. No dobra. Co my tu możemy zrobić jeszcze ciekawego? On coś jeszcze będzie robił? Uuu, jeszcze jakiegoś wilka ma. No dobra, który ma dwa odwetu. No dobra, ale ten wilczek mu tam padnie. Nawet nie ma e, o czym mówić. Zwiększamy to i to nam w sumie nic nie dało. Huh. Co my tu możemy zyskać na ten? Słabo, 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 słabo. Pięć, dwa. Zróbmy to w ten sposób. W ten sposób. Co to mi daje? Nie, okej. Zakończmy tę turę. On w siedem może we mnie uderzyć w następnej turze stąd. Zobaczymy, co on zrobi. Znacznie lepszy deck ma ode mnie. I wie, jak się nim posługiwać. Tak. No tak się spodziewałem tego. Dobra, będziemy musieli zablokować to. Dwa punkty wszystkim. Nie.
No dobra. Co on jeszcze? Wybierz kartę celu. Okej, zamienił sobie kartę. No a my musimy zrobić tak. Na pewno zwiększyć moc. Zablokować cało to. Tu przestawić jednego. Tu przestawić drugiego. Zaatakować w niego i zakończyć turę. No jest średnio ciężko. Ci są zablokowani, także nie mogą atakować ani nic. W tej turze przynajmniej. Później mam jakieś czary, które, które mogą coś więcej kuku zrobić. Będziemy próbować. Niewrażliwość na odwrót. Okej. Uuu. A ten pan co? No dobra, mamy na takich klientów tutaj właśnie to zaklęcie, które on teraz zrzucił na nas. No dobra. Hm. Jak tu zrobić, żeby przeżyć? To będzie ciężkie. Na pewno. Okej. Okay. Możemy dobrać kartę musimy tak czy siak. Na pewno tego zniszczyć. Tego można dać jako tarczę tu. Zyskam dwa. I zabiję tego. No nic lepszego nie mogłem zrobić, nie wiem. Mój mózg się przepala, matura się zbliża. Chociaż ile on tam miał, no w sumie. Nie wiem, czy mogłem coś lepszego zrobić. Dobra, aha, tego, no po grze, po grze, po grze, niestety. Eee, zagram jeszcze jedno, co by nie było. Nie można tak przegrać. Nie wesoło. Co to mam? dwadzieścia osiem, jakiś nowy podarunek, jakiś coś tam, okej, spoko. Dzięki. Dzięki za podarunki. No w ogóle jakieś paczki właśnie, może sobie otworzymy. W sklepie zawsze się otrzymywało. Mmm, kamyk, ogarnij. Czy kamyk ogarnie? Czemu sklep chce, się nie chce wczytać? Karty Italii. Okej. Sklep. Kamyk. Sklep. Dobra, walić sklep w takim razie. E, zagrajmy daj. E, ta talia pewnie jest słaba. Jeszcze raz talia przystani. Lecimy z koksem. No i pff, miejmy nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej. Mm. Nie. Chcę jakieś z jednym. No nie udało się, dobra. Trochę gorzej nam się trafiło. No ale przechodzimy, zwiększamy to, zakończymy turę. Super. Co tu mamy? Do końca tury zagrywasz pierwszą kartę odkrytą ze swojej biblioteki. Jeśli jest ta karta stworzenia, wszystkie sojusznicze jednostki otrzymują premię. W przeciwnym wypadku wszystkie wrogie stworzenia otrzymują premię. No dobra. Okej. Co to jest? Dobra.
Nie mogę nic grać. Nie mam żadnych stworzeń. On już pewnie będzie mógł, tak jest. Dręczyciel. Co ten dręczyciel? Aha, że obuchowo bije. No dobra. Mm, jeździec. Jeździec, tak i skończymy. Już więcej w moc na razie nie ładuję, bo nie ma takiego sensu. Co tutaj wykona? Obszarowy wybuch zadaje dwa obrażenia wszystkim stworzeniom przyległym do ataku, do atakowanej jednostki. Działa również na sojuszników. Dlatego, dlatego jest dręczycielem. Co my tu mamy? Czart. No dobra. Czarcie. U, aha, sobie też zadaje damage'a. No dobra. Śmiesznie. Co robi czart? E, swobodny atak. Dobra, okej. Dobra, okej. Teraz idzie mi o wiele lepiej niż wtedy. Mimo że jeszcze nic nie wygrałem. Nawet, no tak, wiedziałem, że to się tak skończy. Na szczęście. Co tu? Świeci się. Co my tu mamy? Rzeźbiarz losu. Niewrażliwość na odwet. No tak, jakiś łucznik. No dobra. Czy ja mogę... Co to jest? Dodaję trzy punkty wszystkim. W rzędzie. No dobra. Eee, ale kamyk muli dzisiaj. Okej, co my tu mamy? Okej. Tym mogę zaatakować tylko tego. Tu, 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 tu. Czekajcie, najpierw wezmę tu. A potem zrobię cztery, czyli tu mógłbym... Co to robi? Leczy... Dobra, trzy. No, trochę, trochę mi to zajęło, ale w, w tym wypadku nasz latający stwo-, stwór nie zginie. Na szczęście. Zobaczymy, co przeciwnik wymyśli. Ile on ma elo? Więcej ode mnie, no ale... Tak, znowu mój pies, główny aktor. Jej! Głośniej. Dzisiaj bez kamerki z tego względu, że e, ciemno już jest, kiedy to nagrywam. Nie jestem murzynem, no ale wiecie, co tu mamy? Co, kiedy my, kiedy my to otrzymaliśmy? Nie mam pojęcia. Weź, please, shut up, pies. Przeciwnik umarł?
Halo, panie przeciwnik. Gramy. Chyba mam za dużo kart w talii. Chociaż nie, on ma więcej. Nieważne. Halo, panie przeciwnik. Panie przeciwnik. A jeżeli chodzi o jajko na głowie, to będzie prawdopodobnie w niedzielę. Także spodziewajcie się filmiku, czekajcie na niego, bo będzie epicki. <laughs> To tak dokończenie challenge'u jakby. No, przeciwnik, panie. Co pan robi? To się jakiś czas jest na turę? Cokolwiek. Wow. Wygrałem. Widzicie, przeciwnik się przestraszył. Otrzymałem pięć dzikie karty. To może to otworzę jakoś. Posiadasz dziką kartę. Okej, to tutaj się wchodzi? Yy, ołtarz życzeń. What the fuck? Pięć dzikie karty. O chuj chodzi, nie mam pojęcia. Ale możecie mi napisać w komentarzu, bo pewnie jeszcze nie raz sobie pyknę jakąś gierkę. Sklep możemy teraz otworzyć, czy nie? Chyba nie za bardzo. Nie, możemy coś tutaj. Pakiety. To tutaj chyba jest. Nie, talie. Gdzie jest mój promowany? Gdzie są moje talie? Tu chyba są. A nie mam żadnych pakietów. No dobra, trudno. Zapraszam do rejestracji, link na dole. Trzymajcie się, do usłyszenia. Piona.